Cześć kochani, dzisiaj na temat zaświadczeń o zagranicznych dochodach dla osób, które nie są w pełni zameldowane w Holandii bądź wcale nie są zameldowane w Holandii. Żeby mieć prawo do pełnych ulg podatkowych przy rozliczeniu holenderskim i nie mając pełnego meldunku bądź wcale nie mając meldunku, musimy dosłać zaświadczenia o zerowych bądź niskich dochodach. A co mam tutaj na myśli mówiąc niskich? Czyli że minimum 90% naszego dochodu pochodzi z Holandii. Wtedy musimy udać się do urzędu w Polsce po to, żeby urzędnik wypełnił nam dane zaświadczenie i odsyłamy je tutaj z powrotem do urzędu w Holandii. Dlaczego te zaświadczenia są takie ważne? Już tłumaczę. Wtedy nasze rozliczenie jest bardziej korzystne. Mamy prawo do pełnych ulg podatkowych i możemy otrzymać po prostu większy zwrot. Pamiętajcie, że za każdy rok zaświadczenia są różne, czyli zawsze do danego roku, rozliczając się na przykład z kilku lat z rzędu albo za jakieś lata wstecz, zawsze pobieramy właściwe zaświadczenie i idziemy z nim do urzędu w celu wypełnienia. Zawsze wysyłamy zaświadczenie oryginalne. Nigdy nie odsyłamy kopii, bo nie zostanie kopia uznana. Zanim rozliczymy się, zanim będziemy mogli odebrać zaświadczenie z Urzędu Skarbowego w Polsce, musimy się rozliczyć u księgowej w Polsce na PIT 36 z załącznikiem ZG. Po tym jak rozliczenie będzie dokonane, idziemy do Urzędu Skarbowego, pobieramy zaświadczenie o zerowych, niskich dochodach w Holandii i oryginał dokumentu wysyłamy na adres podany na zaświadczeniu do urzędu tutaj w Holandii na miejscu. Pamiętajcie, że im szybciej załatwicie to zaświadczenie o dochodach, tym szybciej Wasze rozliczenie zacznie być brane pod uwagę. Do momentu, aż urząd nie otrzyma zaświadczenia z zagranicy, nie będziecie tak jakby uwzględnieni w rozliczeniu. Jak macie jakiekolwiek pytania, potrzebujecie zaświadczeń, potrzebujecie porady, zachęcam do kontaktu. Trzymajcie się, pa!